Takich narzędzi brakuje, narzędzi I T, które byłyby profesjonalnym wsparciem dla każdego podmiotu, którym działa na rynku niepublicznym. Irmatiq ma pewien potencjał zastosowania również poza rynkiem inwestycyjnym. Ten podmiot ma aktualnie ponad jedenaście tysięcy rekordów w bazie inwestorów.
Dzień dobry, witam. To jest Biznes Focus. U mnie eksperci z biznesu, którzy opowiadają o ciekawych rozwiązaniach i możliwościach ich monetyzacji. Dzisiaj temat relacji inwestorskich i jak tutaj można tworzyć narzędzie, które będzie się monetyzować, a jednocześnie będzie pomagać spółkom giełdowym. Jakub Niestrój, founder i C E O Irmatiq.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Chciałem na początek zapytać Cię, skąd w ogóle pomysł na narzędzie do zarządzania relacjami inwestorskimi? Na razie nazywam to bardzo ogólnie, w szczegóły i w poszczególne komponenty tego systemu zaraz wejdziemy, no bo mamy całą rzeszę spółek giełdowych na głównym parkiecie, na New Connectie, które muszą te obowiązki informacyjne realizować, muszą się kontaktować z inwestorami, ale do tej pory nie było żadnego jednego spójnego narzędzia, które pozwoliłoby im faktycznie to robić, a, a wy takie narzędzie e, e, wykonaliście, przygotowaliście i oferujecie. To skąd pomysł na to i kiedy to w twojej głowie się zrodziło?
No, no tak, słusznie zauważyłeś, że te spółki publiczne mają ten obowiązek poniekąd regulacyjny i w taki czy inny sposób jeszcze sobie z tym, z tym radzą. Natomiast y, cały rynek niepubliczny jest w dużej mierze nierozpoznany pod tym względem, niesprofesjonalizowany. I rzeczywiście w ostatnich latach w Polsce, nie tylko w Polsce, na świecie zdobywały bardzo ogromną, dużą popularność zdobyły formy finansowania społecznościowego. Zarówno w formie tak zwanego equity crowdfundingu, jak i pozyskiwania pożyczek, mikropożyczek, finansowania się długiem i różnymi hybrydowymi metodami finansowania rozwoju biznesu, który był alternatywą dla funduszy bądź dla kapitału własnego. I, i te ostatnie lata przyniosły ogromny, można powiedzieć, rozwój tego obszaru, ale spowodowały też, że, że u, u setek tysięcy podmiotów zaistniała potrzeba zarządzania zupełnie nowym obszarem, który wcześniej u nich nie występował, czyli po prostu zagwarantowaniem z jednej strony bezpieczeństwa danych wrażliwych, z drugiej strony zadbaniem o relacje z tą społecznością, która pozwoliła zebrać ten kapitał, a po trzecie podjęcia pewnej próby wykorzystania tego potencjału na przyszłość. No bo społeczność jest, jest, jest ogromnym kredytem zaufania, która udzieliła tego finansowania danej spółce, ale też jest obowiązkiem, ale jest również potencjałem wykorzystania go w przyszłości. No i ponieważ ja byłem mocno zaangażowany w rozwój, można powiedzieć, crowdfundingu, tego equity crowdfundingu w latach, kiedy on miał w ostatnich latach ogromną popularność i jeszcze uważam, że wszystko co najlepsze przed nim, pomimo chwilowej, chwilowego zastoju. Rozwijaliśmy w, w Crowdway kropka p l, można powiedzieć, nowe standardy, jeżeli chodzi o, o ten rynek w Polsce. I zauważyliśmy tą potrzebę, że, że, że takich narzędzi brakuje. Narzędzi I T, które byłyby profesjonalnym wsparciem dla każdego podmiotu, którym działa na rynku niepublicznym, zebrał kapitał, pomógł zebrać kapitał, ma trzech inwestorów w bazie bądź trzy tysiące i chciałby to robić w sposób profesjonalny.
To teraz y, pomówmy trochę o szczegółach tego, jak ten system działa. No, ale jeszcze wcześniej zapytam Cię o grupy docelowe. Do kogo Wy targetujecie w ogóle sprzedaż, do, dla kogo jest to narzędzie? Mówisz o spółkach niepublicznych, ale też spółki publiczne mogą oczywiście z tego korzystać. Czy to są te dwie główne grupy?
Ten, ten, ta segmentacja klientów przebiega w takich dwóch, można powiedzieć, wymiarach. Z jednej strony to jest rynek publiczny i niepubliczny, o którym wspomniałeś, a z drugiej strony to jest mm, pewien rodzaj tego finansowania, który w tych spółkach się znajduje. A więc <clears throat> mówimy o finansowaniu kapitałem equity, mówimy o finansowaniu długiem. Jeżeli zamykamy się do rynku inwestycyjnego, przy czym nasze narzędzie Irmatiq ma pewien potencjał zastosowania również poza rynkiem inwestycyjnym, na przykład w odniesieniu do podmiotów, które zarządzają dużą grupą interesariuszy, na przykład spółki, które zbierają finansowanie w formie donacyjnej, bądź N G Osy, organizacje pożytku publicznego, albo po prostu firmy czy, czy podmioty, które w internecie mają szerokie społeczności klientów i chciałyby sprofesjonalizować te, te, te relacje z nimi. Więc jeżeli zatrzymujemy się w tej rozmowie na rynku inwestycyjnym, to rzeczywiście spółki niepubliczne, publiczne, equity i dług. No i mamy takie cztery segmenty.
Okej. To teraz wejdźmy jeszcze głębiej w sam system, jak to działa i na ile jest to dosyć przejrzyste, czytelne dla użytkownika. Narzędzie I T, tak jak powiedziałeś, rozumiem, że jak już mamy wykupioną licencję, czy jakiś plan abonamentowy, jakbyś właśnie mógł powiedzieć, na jakiej zasadzie klient to kupuje i jak to potem działa. Czy to jest właśnie jakiś abonament, czy to jest jakiś, jakiś jednorazowa płatność później, jednorazowo na początku, a później jakiś, jakiś maintenance miesięczny.
Mhm. Mhm.
Jak to wymyśliliście, jak to opracowaliście?
Tak, no, ponieważ te, my trochę byliśmy pionierem tego rozwiązania, więc y, oczywiście feedback z rynku był dla nas szalenie istotny. Rozwiązanie zaczęło być programowane hmm, przez spółkę na początku zeszłego roku, po dokonaniu inwestycji przez fundusz Venture w, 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 w ten pomysł.
I on był rozwijany taką metodą, powiedziałbym agile, trochę reagowania na bieżąco na to zapotrzebowanie, które będzie zgłaszane nam przez rynek. Więc M V P w projekcie zostało osiągnięte w połowie zeszłego roku. Pozyskaliśmy pierwszych klientów. No, te, ta, ten podmiot ma aktualnie ponad jedenaście tysięcy rekordów w bazie inwestorów wprowadzonych tam poprzez podmioty, które zdecydowały się korzystać z tego narzędzia u siebie, czyli podmioty, które mają tą rozproszoną grupę. Narzędzie rozwijane jest w modelu SaaS w założeniu, więc abonament jest abonentem miesięcznym.
Mhm.
Najprostsze wersje zaczynają się już od dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych miesięcznie, co dla każdego, kto ma świadomość wagi tego obszaru w spółce, nie jest dużym obciążeniem. Bardziej zaawansowane funkcjonalnie wersje to jest poziom niecałych pięciuset złotych, ale oczywiście jesteśmy też otwarci na wdrożenia dedykowane i wtedy takie, to jest indywidualna wycena, jakaś kustomizacja tych funkcji dla, dla podmiotu.
Mhm. Czy jakaś kustomizacja?
Jest to narzędzie pomyślane z myślą o takim dużej przejrzystości funkcjonalnej, to do czego jako użytkownicy jesteśmy przyzwyczajeni na rynku. Jest bardzo intuicyjny panel, który pozwala zobaczyć, załadować tam przede wszystkim do tego narzędzia na starcie bazę swoich inwestorów z wszystkimi informacjami o nich, kwotami inwestycji, terminami, okresami i następnie stawiana jest tak zwana instancja dedykowana tego narzędzia, który, które w jednym miejscu, trochę jak system bankowości online, pozwala nie dość, że zobaczyć podstawowe statystyki związane z tą grupą inwestorów czy poszczególnymi inwestorami, to jeszcze prowadzić moduł komunikacyjny. To z powodów takiego, powiedzmy, zachowania bezpieczeństwa, aktualności tych danych w jednym miejscu, ale też szybkiego dostępu do informacji zarządczej, no jest nie do przecenienia. Tego, tego nie, nie zrobi przy dużej grupie inwestorów w sposób szybki żaden Excel czy pracownik administracyjny.
A jak patrzysz na klientów, którzy do Was przychodzą, to jeśli mógłbyś zdradzić, czy to jednak są spółki już publiczne, notowane, które faktycznie potrzebują szybko narzędzia, które pozwoli im zorganizować, uporządkować um, tą komunikację z inwestorami, czy przeważają tacy, takie spółki, które na przykład szykują się dopiero do debiutu albo są spółkami niepublicznymi? Czy jest tutaj jakieś rozróżnienie? Widzisz jakieś, jakąś kategoryzację?
Właściwie podzieliłbym te, te, te rozmowy na, na, na dwie grupy. Jedna to są podmioty, które wiedzą o tym, że tego typu działanie posiadania w spółce, w swoich strukturach rozproszonej grupy inwestorów jest wyzwaniem i przygotowują się do, do tego rodzaju emisji i już zawczasu chcą się przygotować i od razu ten proces w spółce ułożyć w, spo, w sposób dogodny, zdigitalizowany.
Mhm.
Czyli to są podmioty przed crowdfundingiem, przed emisjami dłużnymi, przed I P O.
Druga grupa to, to podmioty, które zderzyły się z tymi wyzwaniami, jakoś sobie ten obszar w firmie u siebie adresowały, zazwyczaj w postaci mniej lub bardziej zaawansowanych narzędzi Excelowych i analogowych. Zobaczyły, że to nie jest proste. Zobaczyły, gdzie tam powstają wyzwania w postaci pracochłonności, błędów ludzkich, braku możliwości aktualizacji danych na bieżąco, et cetera, et cetera. Plus zobaczyły, że nie potrafią pracować z tą grupą, nie wykorzystują potencjału na przyszłość i, i chcą zmienić. I chcą to po prostu uporządkować u siebie w firmie. Spółki publiczne pewnie, pewnie tak jak wspomniałem, mają, mają to na wyższym priorytecie, bo po prostu z mocy ustawy muszą prowadzić tego rodzaju działania. Natomiast ten cały obszar niepublicznych spółek plus branża wszelkiego rodzaju agregatorów czy też podmiotów, którzy pomagają w zdobywaniu finansowania, doradców wszelkiego rodzaju, to jest na pewno segment, do którego będziemy najmocniej promować nasze narzędzie.
Teraz chwilę o takiej stronie technicznej, operacyjnej, no bo załóżmy, że taki klient już ma u Was abonament, korzysta z tego narzędzia um, jakiś czas. Jeśli ma jakiekolwiek problemy techniczne, to czy Wy jesteście takim pierwszym frontem pomocy i jesteście, macie pełen backup in-house'owo u siebie technicznie, czy gdzieś to jest wyrzucone na zewnątrz, jakiś zewnętrzny software house to robił? No bo wiem, że często to jest taka kwestia, że faktycznie dużo łatwiej jest po stronie obsługi klienta w przypadku, jeśli są jakieś awarie lub jakieś wsparcie techniczne jest potrzebne, kiedy mamy jednak in-house'owo u siebie wszystko, bo robiliśmy to sami, tak? A, a, a są przypadki, gdzie jednak zewnętrzne software house'y to robiły i czasami to się może komplikować. To jak, jak, jak wygląda u Was ta, ten proces?
Tak, to jest słuszna uwaga. My, my z powodu takiego, że postanowiliśmy bardzo szybko zrobić launch rynkowy, e, oczywiście oparliśmy rozwój narzędzia na, na poziomie developmentu samego produktu o zewnętrznego wykonawcę, e, profesjonalny software house e, z kompetencjami w, w, w rynku regtech i, i rozwiązaniach fintech. E, Dlatego właśnie, żeby powstało narzędzie, które jak najrzadziej będzie wymagało jakiejś ingerencji na poziomie później maintenance'u czy, czy tego tak zwanego onboardingu klientów. Natomiast y, dzięki temu udało się uzyskać taką modułową konstrukcję tego systemu, że te, y, ta potrzeba kontaktu technicznego pomiędzy spółką a klientem ma charakter, można powiedzieć, użytkowy, a nie y, awarii programistycznych. Co, co powoduje, że klient, który w odpowiedni sposób został przez, przez nas, a, a staramy się o to dbać, tak zwany onboardingowany, ma później opiekuna po, po stronie spółki. Jeżeli oczywiście zdarzają się poważniejsze awarie, to korzystamy ze wsparcia zewnętrznego, ale na, na dzisiaj one nie, nie, nie wystąpiły.
To jakbyśmy mogli tak jakoś to podsumować, uporządkować. Mamy narzędzie, które adresuje bardzo duży obszar dla wielu podmiotów w Polsce, to znaczy obszar zarządzania relacją z inwestorami, którzy kapitałowo wsparli nas na jakimś etapie rozwoju spółki.
Tak. Tak.
Do tego dochodzą spółki publiczne, które już mają dużą grupę inwestorów, do których codziennie muszą się komunikować i muszą do nich docierać.
Tak.
A na koniec, tak jak powiedziałeś, mamy całą grupę firm, które mają też jakichś inwestorów w bazie, czy jakichś klientów, którzy pomagają i wspierają w poszukiwaniu kapitału, czyli całkiem sporo podmiotów.
Tak.
To jak idzie? Czy widzisz duże zainteresowanie, rosnące, czy jednak bardzo dużo wysiłku musicie włożyć też w edukowanie ludzi, jak istotne jest tego typu narzędzie w spółce? Jak z tej strony to wygląda? Bo pytam bardziej pod kątem świadomości na rynku. Czy ludzie widzą faktycznie taką potrzebę niezbędną posiadania tego narzędzia, kiedy już pewien etap profesjonalizacji osiągnęliśmy?
Ja, ja to czasami porównuję do tego momentu, w którym <clears throat> na rynku pojawiły się smartfony. Znaczy, świat sobie świetnie radził bez smartfonów, ale jak już zaczął z nich korzystać, to pomimo nawet wstępnego sceptycyzmu już droga do powrotu do poprzednich aparatów była zamknięta.
Okej. Bez.
I w tym przypadku jest podobnie. Rzeczywiście jesteśmy na etapie w pewnym sensie trochę mówienia o potrzebie i o, i o edukacji tego, te, tego obszaru.
Troszkę przełamujecie jednak lody.
Trochę przełamujemy lody. Jesteśmy takim, e, takim pierwiosnkiem, można powiedzieć, jeśli chodzi o tą technologię, ale każdy, kto poświęcił nam chwilę czasu, zobaczył te funkcjonalności u nas albo, albo u kogoś. Pracujemy teraz nad, nad takimi filmami i demo, które pozwolą nam w sposób szybki również w social mediach prezentować te funkcjonalności. Mam nadzieję, że we wrześniu się to już wydarzy. To jakby momentalnie otwiera oczy, że przy odpowiednim poziomie i dobrym pricingu e, upraszcza to bardzo rzeczy, z którymi, o których być może nie myślał wcześniej, albo się po prostu przyzwyczaił, że to w ten sposób działa. Natomiast no, absolutnie jest to moment, w którym zarówno te spółki, jak i, jak i ci, którzy agregują finansowanie, yy, widzą, że to może świadczyć o ich przewadze konkurencyjnej i też zabezpieczyć ich przed pewnymi ryzykami, które są związane po prostu z pracą na kapitale rozproszonym, co jest teraz bardzo ważne.
I na sam koniec już zapytam Cię o konkurencję, no bo mówisz, że to pra- prawdopodobnie jest jedna z pierwszych takich platform tego typu narzędzi, ale zakładam, że gdzieś ktoś jeszcze próbuje tworzyć coś podobnego. I czy konkurencja to jest dla Ciebie tylko rynek polski, czy również patrzycie na kraje z regionu, które możliwe, że będą takie przecież rozwiązania mogły proponować również polskim klientom? Mamy dużo platform do inwestowania takich drobnych kwot typu Finax, które są ze Słowacji i z Czech i z dużym powodzeniem tego polskiego klienta obsługują. Czy uważasz, że to jest tego typu rynek, czy raczej jednak polski klient będzie chciał tutaj w kraju być obsługiwany przez tego typu platformę?
Jako przedsiębiorca i współinwestor w tym projekcie widzę go zdecydowanie międzynarodowo.
Okej.
Jako menedżer, który w, musi dbać o, o tą komercjalizację i bieżące, bieżący start przychodów, widzę go, ten projekt głównie lokalnie na razie. Natomiast absolutnie są na takie rozwiązania, czy porównywalne rozwiązania na świecie. Jest duża, duża część tych programów, tych, tych produktów jest komplementarna do platform crowdfundingowych, które funkcjonują na świecie. Pewnie mógłbym tutaj podać kilka przykładów.
Czyli funkcjonuje jako pewnego rodzaju dodatek.
Jako takie add-ony, można powiedzieć, do, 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 do platform.
Okej.
Zabezpieczają ten moduł relacji inwestorskich. Niektóre są sfokusowane na inne obszary, na przykład na zarządzanie programami E S O P-owymi w korporacjach, na moderowanie obrotu wtórnego tymi akcjami i udziałami, co też jest bardzo ważnym i zupełnie innym aspektem. Więc na pewno świat tego rodzaju produktów i platform crowdfundingowych szeroko rozumianych się przenika. Na dzisiaj traktujemy ten projekt Irmatiq jako, nieładnie mówiąc, standalone.
Mhm.
Uważamy, że ma on absolutnie możliwość funkcjonowania jako niezależny projekt czy produkt w oderwaniu od jakiejś konkretnej platformy.
I na naszym rynku trochę pionierski.
I na naszym rynku trochę pionierskim, przez co jest to, jest to pewna, pewien potencjał, ale też duża odpowiedzialność. Natomiast zgadza się, w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, w Niemczech istnieją porównywalne narzędzia, które sobie tam budują pozycję. Nasze rozwiązanie trochę, trochę się nimi inspiruje, nie dlatego, że, że są idealne, ale dlatego, że po prostu obsługują klientów na dużo chłonniejszych rynkach niż polski.
Tak.
I, i, i jak w soczewce widać od razu, które kierunki rozwoju tego typu narzędzi będą z dużym prawdopodobieństwem w Polsce się mogły przyjąć za chwilę.
Myślę, że to jest y, bardzo fajna rozmowa w kontekście profesjonalizacji relacji inwestorskich i w ogóle rynku e, publicznego i niepublicznego.
Tak.
E, Jakub Niestrój, e, founder i C E O Irmatiq. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Śledzimy rozwój Irmatiq, bo to może być również korzystne dla rozwoju naszego rynku, e, polski podmiot. E, A Państwa zapraszam do oglądania mojego programu, jeśli chcecie posłuchać takich rozmów na temat bardzo ciekawych podmiotów, pomysłów biznesowych i technologii, które wchodzą na rynek. Dziękuję i do zobaczenia.